Idzie Emil, pogoda jak widać elegancka. Na okonie szczupaczki. Gotowy na dzisiejsze połowy?
Co?
Gotowy?
Gotowy, jeszcze mogę się doczekać.
Siemanko. Dzisiaj lecimy na narew za okoniem szczupaczkiem. Pogoda jak widać nie rozpieszcza. Opady dzisiaj mocne, z nastawieniem na bardzo mocne. Ale mamy przeciwdeszczowe płaszcze, wodery, także deszcz nam nie straszny. Niedziela jest, także trzeba korzystać. Hamulczyk sprawdź.
Ja sprawdzałem.
Siedzi.
O.
Pierwszy rzut. Pierwszy. Siedzi ci?
Tak.
O, Emil z okonkiem.
No czemu? To nie przeszkadza jednak. To też to
Nie no, ale takie to malutkie strasznie.
4.
O, Emil z drugim okonkiem. Malaki, ale coś tam się dzieje. Ten jak zażar, ty. Zaprezentuj.
Proszę, no to kijek.
Ładny garbusek.
No.
Może nie garbusek, ale ładny. No, okonek. No i tak zwany double. Ja okonek, a Emil szczupły.
Tu, hejtek.
Na co ci zażar? Fiolecik, kejteszek. Buzi i do domu. No.
Dobra, się słuchaj. Ładnie.
Bolek. Rapa wielka, rapa. Przelewu. Sieć. Okonek. Maluszek. Ale na taki kijek do 7 gram to takie brania, nawet takich ryb są coś pięknego. Sieć. No ten większy albo szczupły mały. Szczupły, nie, okoń. No ten już trochę większy, nie? Ten już taki z 20. Mam miarkę w kieszeni, trzeba zaraz zmierzę. 22. Dobra, jest. No ten już ładny. Nie wiem, czy to ten sam. Na woblereczkę. No stój, wariacie.
Kurwa 46.
No taki. No i ładny okonek. No już taki. Może nie garbaty, ale już prawie garbaty. Na trójeczkę longa się połasił.
No.
Ładnie. Tu można z 2 minuty ustać. No tak jak mówiłem. Ale uderzył ładnie. Szczupak. O. No największy dzisiaj. Nie masz tych szczypiec?
Nie.
Jest, są. No ze 4 dychy prawie.
No.
Silny byk.
No Emil, powiem ci klasa.
No jak?
<laughs> Już niedługo.
To dlatego, bo ten dzisiaj połapane było, bo ta kurteczka wjechała.
Bo ta